Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo gorąco. Z tej strony Shark Trader. Przygotowałem dla Was kolejny filmik. Zapraszam Was na opowieść o polskiej giełdzie. Analiza indeksu WIG20. Ci, którzy są ze mną pierwszy raz, bardzo gorąco zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli Wam się filmik spodoba. Prawy dolny róg, przycisk subskrybuj, tak więc nie wahajcie się i do dzieła. Na początku każdego filmiku zawsze rozliczam się z poprzedniej analizy, tak więc będzie i tym razem. Ostatnia analiza była tutaj 1 sierpnia, ona była w zasadzie ostatniego dnia lipca, ale był to weekend, więc nie za bardzo jest jak tutaj to zaznaczyć, dlatego linia jest na 1 sierpnia. Wtedy to mówiłem o wzrostach, o tym, że widzę RGR tutaj i że mniej więcej z tego pola 1675 mamy piękną, otwartą drogę do wzrostów. Oczywiście tych wzrostów tak pięknych i tak dużych nie było, natomiast jak się bliżej temu przyjrzymy, to zobaczcie, po tej formacji świecowej, czyli takie trochę naciągane, ale objęcie hossy. Czemu naciągane? Ponieważ ta świeczka pomiędzy tutaj dzienna, to jest świeczka, przepraszam, to jest świeczka H4 z 5 sierpnia, troszeczkę psuje tą formację, jej piękno, natomiast no jakby nie patrzeć, po formacji świecowej, która nastąpiła w miejscu zielonego pola, które wyznaczyłem, był ruch do góry i można było 800 punktów na kontraktach na WIG-u 20 spokojnie zgarnąć. Jednak ta analiza nie wyszła tak, jak ja sobie planowałem i życzyłem. To wszystko okazało się tutaj korektą, tak więc <clears throat> tyle, jeżeli chodzi o rozliczenie się z analizy poprzedniej. Natomiast, żeby się odnieść do tego, co jest w tej chwili, to troszeczkę jeszcze się cofnę wstecz, a mianowicie do 23 maja, tutaj ta z kolei żółta linia. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ wtedy to właśnie na analizie 23 maja mówiłem o tym, że tutaj na poziomie 1490 spodziewam się wzrostów, że tu będzie koniec tego całego trendu. I do tego poziomu dobrnęliśmy, dlatego też jest ta analiza. Również dlatego, bo widziałem w komentarzach na YouTubie pod filmami, że kilka osób mnie już prosiło o WIG20. Czytając te komentarze właśnie też zaalarmowaliście mnie tym, że doszliśmy do ważnego poziomu, ponieważ ja osobiście na polskiej giełdzie na WIG-u 20 nie gram. Moje skanery też nie są tam ustawione, tak więc jak najbardziej przy tego typu instrumentach, których nie monitoruję swoimi skanerami, wskazane jest, żebyście wy mnie przypominali i mi przypominali i mnie pilnowali z tym. Tak więc przechodzimy do najnowszego szablonu. Troszeczkę tutaj odświeżyłem to, co na tym poprzednim było, żeby było to dla Was jasne i czytelne. Kluczowy dołek z września, z października 2020 roku. Przede wszystkim jeszcze krótkie wyjaśnienie, dlaczego tu. No bo to, że dołek, to jedno. Tylko nie każdy dołek zawsze reaguje, tak? Po pierwsze, mamy 5 fal. Piątka jest, zaraz Wam pokażę, piątka jest prawie wysokości jedynki. Biorąc pod uwagę, że skorelowało nam się to z tym dołkiem i biorąc pod uwagę, że mamy tutaj dwie formacje harmoniczne, o których Wam zaraz powiem. Mówiłem na poprzednich analizach, ale dla tych, którzy ze mną wtedy nie byli, bo wtedy te filmy oglądało raptem kilkaset osób, mniej niż 500, kanał nie był tak rozbudowany, więc chcę to przypomnieć kilku osobom, które doszły od tego czasu. No więc tak, tutaj, w tym miejscu zaczynamy się pierwsza formacja harmoniczna w marcu 2021 roku. Wprawdzie wskaźnik pokazuje, że kończy się tu, ale to jest nieprawda, ona nie kończy się tutaj, ponieważ kończy się tu, bo jest to formacja kraba, a kraby mają swój punkt D w tymże właśnie miejscu, idealnie w miejscu tego dołka, 161,8 i to jest poziom 1000, okolice 1500, 1000, dokładnie 1480 kilka. Druga formacja harmoniczna, jak troszeczkę pociągniemy w dół, jest w tym miejscu. I tutaj z kolei mamy Batmana X, A, B, C i D. Wskaźnik oczywiście nie jest w stanie dwóch formacji naraz rysować, natomiast ta formacja tutaj jest, istnieje i jest faktem. I teraz w przypadku Batmana mamy do czynienia, on wprawdzie powinien zareagować w tym miejscu na 886 i na tym też opierała się moja analiza poprzednia właśnie lipcowa. Tu było świetne miejsce do tego, żeby zagrać w górę na dłuższy horyzont. Nie udało się, no nie udało się na dłuższy horyzont. Ludzie, którzy zabezpieczają swoje pozycje i w porę potrafią się zorientować, że należy wyjść, nie wyszliby tutaj ze stratą, aczkolwiek chcąc złapać dłuższy ruch, no ciężko byłoby go złapać i trzymając na przykład stop lossa na samym dole, można powiedzieć, że zaliczylibyśmy stratę w wysokości 1R.
Doszliśmy do tego miejsca. Ta fala piąta co zrobiła? Zerwała stopy. Stopy dla ludzi grających właśnie o formacje harmoniczne, dla tych, którzy stop lossy postawili w tym miejscu. Czy należy się tym przejmować? Absolutnie nie. Dlaczego nie należy się tym przejmować? Ponieważ stop lossy są od tego, żeby wykonywały swoją pracę i chroniły. Tak więc tu na analizie z lipca straciliśmy, załóżmy hipotetycznie, ci, którzy zarobili super, ale bierzemy gorszy wariant. Tutaj mamy drugą okazję, którą nam podsuwa rynek. Zwróćcie jeszcze uwagę, jesteśmy na interwale weekly W1. Zostało zrobione fałszywe wybicie tego dołka z 2020 roku. Nie tylko zostało zrobione fałszywe wybicie, ale zostało zrobione po 5 falach, tak jak wspomniałem, i formacją świecową. To jest taki troszkę, bym powiedział, naciągany młotek, ponieważ korpus jest jak na młotek zbyt duży, ale nie da się ukryć dla wprawnych traderów, że jest to formacja odwracająca trend. Co więcej, po tej formacji następny tydzień otworzył się luką. To jest bardzo istotny i silny sygnał. Tak więc dwie formacje harmoniczne, których punkt D spotyka się w jednym miejscu, na dołku, po 5 falach, z formacją świecową na końcu. Bardzo, ale to bardzo ładny układ, dający prawdopodobieństwo, którego nie można nie tyle przegapić, co nawet zignorować. Tak więc powiadam Wam, to jest naprawdę dobra konfluencja bardzo wielu elementów. Schodzimy na interwał niżej, żeby przyjrzeć się, co tutaj się dzieje. Tu z kolei, moi drodzy, widać jeszcze jedną rzecz, która nie jest tak dobrze widoczna na W1. To jest rzecz, która występuje na rynkach, które nie są rynkami ciągłymi. Właśnie rynki akcyjne, rynki kontraktów. Tutaj jest formacja, tak jak mówię, ona nie jest czysta na interwale, na którym jest dobrze widoczna, natomiast jest bardziej lepsza jest na interwale W1, gdzie niestety ją trudniej zobaczyć. Chodzi o tak zwaną wyspę odwrotu. Zobaczcie, cały ten ruch w tym miejscu od 1 września do 9 września to jest ruch tworzący fałszywe wybicie. Natomiast cała część wykresu przed i cała część wykresu za oddziela jakby cały ten proces lukami. To jest wyspa odwrotu. Wprawdzie nie jest to klasyczna wyspa odwrotu, natomiast tylko taka troszkę naciągana, ale na pewno w tymże miejscu, w którym się znajdujemy i całej tej konfluencji, o której Wam przed chwilą wspomniałem, nie jest to rzecz błaha, którą na pewno można zbagatelizować. Idziemy dalej, moi drodzy. H4. Co się dzieje na H4? Na H4 w miejscu, tego wielkiego zgrupowania tych wielu elementów mamy po pierwsze, to lepiej chyba będzie widoczne na H1, ale na H4 również jest widoczne. Mamy dywergencję. Na H1 mamy RGR, ramię, głowa, ramię. Na H4 mamy szarka. Szarka odwracającego trend. Dlaczego odwracającego trend? Dlatego, bo to jest szark na końcu trendu. Połączony z jakby fałszywym wbiciem i istotnego dołka. I zobaczcie, tak naprawdę można było zagrywać już tutaj w tym miejscu na poziomie tego RGR, natomiast no, analizę robię dopiero w tej chwili. Ci, którzy ją zauważyli, tą RGR wcześniej, na pewno byli na lepszej, bardziej wygranej pozycji. Mieliśmy ruch do góry na szarku, korekta i zaczyna się kolejny dalszy ruch. Tak więc ogólnie rzecz biorąc, uważam, że dobrnęliśmy do końca spadków i poziom, który zaznaczyłem w tym miejscu, o tutaj, ten poziom, który wiele miesięcy temu, kiedy jeszcze wielu z Was nie było na kanale, ten poziom został zrespektowany i w moim przekonaniu tutaj rozpoczyna się nowy ruch do góry. Zaznaczmy sobie to miejsce jako nasze wejście. Oczywiście teraz ktoś mógłby powiedzieć, jak to doprecyzować z tym wejściem. Troszeczkę to przesunę. Tak więc powiem Wam tak. Żeby nie bać się odjechanego pociągu, można wejść w tym miejscu i ewentualnie uśredniać, dokładać, jeżeli będzie jeszcze niższa cena. Natomiast w moim przekonaniu ramię RGR, które tutaj powstało, które w zasadzie stworzyło podwaliny czy część szarka na wyższym interwale, to wszystko jest tutaj już odwrotem. Tak więc stoploss, gdybyśmy chcieli postawić na samym dole, byłby dosyć daleki, 1200 punktów. Na kontraktach to jest sporo, na polskich kontraktach terminowych. Natomiast, tak jak mówię, <clears throat> nie wiadomo, czy jeszcze będzie korekta. Według mnie idzie nam fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i może być jeszcze jedna korekta. Natomiast często zdarza się tak, że te korekty są płaskie, tak więc ogólnie rzecz biorąc, obecne miejsce to, czy troszeczkę wyżej, to jest wszystko strefa do zagrywania według mnie w górę. Dlaczego? Może nie dlaczego, źle to zacząłem mówić, coś Wam pokażę.
Jeżeli pociągniemy siatkę Fibonacciego od samego szczytu we wrześniu 2021 roku, to ta korekta, spodziewam się, tak jak zresztą mówiłem na analizie tutaj tej, która była pod koniec lipca, spodziewam się tego ruchu co najmniej do tego miejsca. Zwróćcie uwagę, chodzi o dołek 30 listopada 21. Dlaczego? Przechodzimy tu i Wam pokażę. Ponieważ jest to punkt B dwóch harmoników. Kraba, który jest widoczny, oraz Batmana, o którym Wam mówiłem we wcześniejszej części analizy z punktem X tutaj. Bardzo ważne miejsce. Co więcej, to miejsce to jest 61% całego tego ruchu. Wcześniejszy poziom, którego też nie możemy bagatelizować, to jest 50%. Dlaczego te dwa miejsca? No, po pierwsze Fibonacci, po drugie bardzo ważny punkt B dwóch harmoników i na tą chwilę mamy średnią setkę w strefie pomiędzy tymi poziomami. Nie wiem, jak długo ten ruch będzie trwał, co się z tą setką będzie działo. Spadać będzie na pewno, więc jest większa szansa, że dojdziemy do tej setki na poziomie 50%. Dlatego zaznaczyłem też dwie strefy. Jeżeli przejdziemy, zobaczcie jeszcze na interwał aż miesięczny, to zobaczymy, że w tej strefie jest, to nie jest cross, to jest zgęszczenie średnich. Czemu to nie jest cross? Bo one się tu nie przecinają. Tak więc 50-61 pokryte z ważnym bardzo poziomem średnich z dwóch interwałów jest jak najbardziej miejscem do realizowania naszych zysków. Od obecnego poziomu do pierwszego targetu 4000 punktów, do drugiego 5000 punktów. Gdyby nasz stop loss miał stać na samym dole, to tutaj mamy 4R, tutaj mamy 5R. Oczywiście jestem przekonany, że wprawni inwestorzy, traderzy dużo precyzyjniej będą w stanie wejść. Na tą chwilę, kiedy robię tą analizę, bezwzględnie muszę Wam powiedzieć, że stop loss zawsze powinien stać na dole formacji. Aczkolwiek stosując różne techniki, liczenie fal i korekty pierwszego impulsu, pierwszej fali, spokojnie będzie można wejść z dużo bliższym stop lossem i jednocześnie mieć dużo większy stosunek zysku do ryzyka. Tak więc tak wygląda, moi drodzy, widzenie, patrzenie Sharka na polską giełdę, na indeks WIG20. Dziękuję Wam jeszcze bardzo, że mi przypomnieliście o tym, żeby to zrobić, że zbliżamy się do tego ważnego miejsca.
No i cóż, czas najwyższy rozpocząć wzrosty, 4000 punktów na horyzoncie. Pamiętajcie o jednej rzeczy, o której mówiłem też na filmie majowym, wtedy dosyć mało osób go obejrzało i uważam, że muszę to powtórzyć teraz, bo niewiele osób pewnie o tym wie i zdaje sobie sprawę. To, co się dzieje na giełdzie, bo dlaczego Wam chcę o tym powiedzieć? Widzicie, że na giełdzie Shark pokazuje, że będą wzrosty, że będzie duże odreagowanie. No to co to znaczy? No super, to znaczy, że w gospodarce się będzie lepiej działo. Tak, ale trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że giełda, w zasadzie gospodarka reaguje z kilkumiesięcznym opóźnieniem. Jedni mówią, że to są 3 miesiące, jedni mówią, że to jest 6 miesięcy. Tak więc, moi drodzy, te spadki, to, że osiągnęliśmy właśnie dno, w życiu realnym jest przed nami. To, co te wzrosty, które będą w tej chwili na giełdzie, my je zaczniemy odczuwać dopiero za wiele miesięcy. My ten spadek ostatni kilkumiesięczny w zasadzie, to, że jesteśmy, że pikowaliśmy cały czas, my to odczujemy za kilka miesięcy i dopiero za kolejne kilka miesięcy odczujemy wzrosty, które będą. Tak więc miejcie tego świadomość. Dla traderów to jest świetna wiadomość, że ruch idzie do góry, natomiast dla zwykłych ludzi no niekoniecznie. W tej chwili przed nami mogą być kiepskie wiadomości, kiepskie wydarzenia. Mówię już o takim realnym życiu, które odczuwa zwykły Kowalski. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam wszystkich chętnych, którzy pierwszy raz oglądają film, do subskrybowania kanału, przycisk w prawym dolnym rogu. I jeżeli Wam się filmik podobał, nie wahajcie się dawać łapek do góry, bo dzięki temu algorytmy YouTube'a będą wrzucały ten kanał do jak największej ilości oglądających Polaków, którzy będą mogli się wiele z niego nauczyć. Mówił dla Was Shark Trader. Pozdrawiam Was gorąco. Cześć.